Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam przedstawić rozkład tarota na wrzesień dwa tysiące dwudziestego drugiego dla bliźniąt. Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję karty. Energia ogólna w tym miesiącu. Rycerz buław. Miłe w tym miesiącu. Czwórka mieczy. Niemiłe w tym miesiącu. Trójka kielichów. Co jest za nami? Świat. Sprawy zawodowe. Czwórka kielichów. Sprawy uczuciowe. Piątka mieczy. Zdrowie. Cesarz. Rada. Sprawiedliwość. Energia ogólna w tym miesiącu. Rycerz buław. To jest świadomość. To też jest przepędzenie wroga, ale jeszcze go niepokonanie. To też jest świadomość swojego błędu, szybkie działanie, duża hojność. To są spotkania, kontakty. Miłe w tym miesiącu. Czwórka mieczy. Rehabilitacja, odpoczynek, powrót do zdrowia. Możemy myśleć nad kolejnym krokiem. W tym miesiącu będziemy powściągliwi, lekko oddaleni. To może być miesiąc takiego spokoju. Niemiłe w tym miesiącu. Trójka kielichów. W tym miesiącu możemy nie mieć chęci do zabawy, do towarzystwa. Albo będzie przesyt tej zabawy i alkoholu. Możemy nie cieszyć się z ukończonego planu. Niektórzy pomyślą, że mają nieudany związek. To też jest trzecia osoba w związku. Co jest za nami? Świat. Za nami jest podróż, oświecenie, otwarcie oczu. Za nami jest wyzwolenie od czegoś albo od kogoś. Za nami jest nietolerancja, próżność. Sprawy zawodowe, czwórka kielichów. Na tym polu będzie stabilnie, ale szału nie będzie. Również będziemy szukać pomocy lub ją dostaniemy. To też jest taka apatia, zniechęcenie, lenistwo. Sprawy uczuciowe, piątka mieczy. Na tym polu może dojść do konfliktu, do zdrady. Może postawion-, może być postawiona granica. Z jednej strony będziemy czuli zadowolenie, a z drugiej strony porażkę.
Zdrowie, cesarz. W tym miesiącu będziemy mieć stabilne zdrowie. Rada, sprawiedliwość. Uporządkuj sprawy formalne i urzędowe lub z partnerem biznesowym. Dziękuję i życzę Wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Plus i Klara Tarot Miłości. Kontakt do mnie jest pod filmem. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.